Pentagon zabrał głos w sprawie niewyjaśnionych przypadków U F O. No i bardzo szczerze wypowiedział się o kosmitach. Podczas Senackiej Komisji w Kongresie U S A dyrektor agencji A R O zajmującej się wyjaśnieniem anomalii na terenie U S A przedstawił trzy dotąd nieznane nagrania wideo przedstawiające przypadki U F O. Dwa z nich dotyczyły przypadków, które zostały wyjaśnione. Trzeci natomiast zawiera obserwację, która do tej pory zostaje zagadką. Na filmie dron prowadzący obserwację na Bliskim Wschodzie wychwycił jasną, metaliczną kulę, która poruszała się z dużą prędkością. Dyrektor A R O podczas posiedzenia komisji stwierdził, że nie ma wystarczająco dużo danych, aby rozwiązać zagadkę metalicznej kuli. Natomiast definitywnie stwierdził, że U F O nie istnieje. W jego słowa nie wierzą natomiast entuzjaści U F O, którzy niewyjaśnione nagrania interpretują jako znaki od pozaziemskich cywilizacji.